Dzisiaj w Parku Dąbrowskiego kołobrzescy strażacy z wykorzystaniem specjalistycznego sprzętu przeprowadzali ćwiczenia w ramach ratownictwa lodowego.
Jako strażacy jesteśmy zobowiązani działać też oprócz tego jak na wodzie, na rzekach, na jeziorach i na morzu, również też na akwenach, które są zalodzone. No i jest z racji tego, że mamy obrodzoną pokrywę, jest fajnie do tego, żeby można było poćwiczyć właśnie typowo działania związane z ratownictwem lodowym.
Ponieważ zamarznięte akweny nie są w naszych rejonach często spotykane, gdy tylko aura na to pozwala, strażacy odbywają jak największą liczbę takich ćwiczeń.
Mamy trzy zmiany, każda ze zmian trenuje, ćwiczy na lodzie, zapoznajemy młodych e, strażaków, którzy jeszcze nie mieli e, akcji e, i ćwiczeń stricte lodowych e, już na jednostce jako zawodowi strażacy, więc jest okazja, żeby i tych młodych e, strażaków też i podćwiczyć, potrenować, a my sobie, żeby sobie poprzypominać właśnie działania takie, które są związane z tym ratownictwem.
Na szczęście wyjazdy do takich zdarzeń nie są częste, ale warto dodać, że strażacy dbają nie tylko o bezpieczeństwo ludzi.
W tym roku w sumie zaliczyliśmy jednego łabędzia, który miał przymrożoną nóżkę i uwolniliśmy go. Na, na szczęście nic się tam nie stało, sobie mógł odejść i odlecieć w nieznanym nam kierunku.
Dlatego jak zauważymy taką sytuację, powinniśmy ją zgłosić.
Zwierzęta też e, czują ból, też mogą być za, przymarznięte, też mogą odczuwać niską temperaturę, jak najbardziej, jeżeli są jakieś zwierzęta, które potrzebują takiej pomocy, zawsze można zadzwonić pod numer alarmowy.
Strażacy jak zawsze apelują o niewchodzenie na lód.
Przede wszystkim e, musi zadziałać wyobraźnia osób dorosłych i obserwować dzieci. Sam byłem świadkiem e, dwa dni temu na mokradłach w, w okolicach Kołobrzegu, że dzieciaki w nieznanym, po prostu na nieznanych akwenach chodziły po lodzie i trzeba było stamtąd je szybko ściągnąć, mimo tego, że może i tam było pół metra wody, ale sam fakt wpadnięcia do takiej wody po pas e, powoduje, że może takie dziecko, tym bardziej dziecko i tym bardziej osoba starsza, wpaść w hipotermię, tak? Poniżej trzydziestu pięciu stopni już mamy pierwsze objawy hipotermii, a poniżej dwudziestu dziewięciu stopni już są skrajne objawy hipotermii z utratą przytomności i z, z zagrożeniem dla życia i zdrowia.
A bezpiecznie pojeździć na łyżwach zawsze można na miejskim lodowisku.